Cześć, witam w kolejnym stresującym odcinku, czyli coś przyszło, zakupy. Zobaczmy sobie na początku może, w jakim stanie jest paczka. To mnie trochę dziwi. To idzie zamknąć. No, może i nie idzie. Ale nawet pomijając to, to ten, ta taśma to mogła być trochę lepsza. Taka, że jak już się odklei, to widać, że jest odklejona. A tutaj to chyba mógłbym robić film, coś przyszło tak, myślę, kilka razy. No tak, bo ją się da odkleić tak, że, że ślad nie zostanie. No ale nie będę się bawił. Zresztą nawet jak się nie bawię, to odkleja się. Z tej strony. No, jakieś dziury, mam nadzieję, że nie na wylot. Okej. Ponoć po jamnika nie idzie sobie wybrać Poloneza, który by nie miał wad. Kurczę, co to jest? To jest segregator. I teraz tak, jeśli jest segregator do zapłaty, raczej nie jest, bo pierwszy jest, nie wiem, wiecie jak to jest? Pierwszy segregator za darmo, jeśli się odmówiło segregatory, to, to przyjdzie za darmo. Tego się nie spodziewałem, że będę miał. No bo ja nie chcę segregatorów. Dzwoniłem, odmówiłem. Zły nie jest, jak ktoś potrzebuje. No, no ale ja nie potrzebuję. Dobra. Na bok. To najpierw jamnika. No widzi... Co to jest? Kurczę. Gdzie mi to spadło? Hm. Ciekawe, z czego to jest, nie? Światło. Raczej... Hm. Kurczę. Tutaj to chyba nie ma takiego. No. Hmm. Powiększę to trochę. Zabiorę może ten karton. Jeszcze coś tu jest, już widzę z przodu. Jak widzicie pewnie. Hmm. Teraz pytanie, co to jest? Czy to jest paproch? Czy co to jest? No oczywiście te światła zespolone. One chyba nigdzie nie wyglądają dobrze, ale widać, że one są po prostu tak źle zrobione. Brakuje tu jakości. Nie wiem, czy się da znaleźć coś lepszego. Powiedzmy, że ja jestem w stanie to zaakceptować. Pytanie, co to jest, mówię to jak otworzę. Tutaj opona. Coś nie, na, nie nachodzi, albo jej coś brakuje.
Hmm. Reszta chyba w porządku. Z tej strony. Teraz tu. Te światła też widziałem, że raczej, żeby one były idealne, to o, też nie jest to takie proste dostać taki model. Znaczy ja nie oglądałem za dużo tych sztuk, więc też może się nie będę tak wypowiadał kategorycznie. No i ta strona, kurczę, w zasadzie ostatnio chlapacza nie zauważyłem, że nie ma, teraz są. W zasadzie nie licząc tego czegoś z przodu, cokolwiek to jest, bo jeśli to jest, to wygląda jak coś pomiędzy paprochem a przetartym. No, ostrość poprosimy. Muszę to otworzyć, bo inaczej się nie dowiem. Dobra. Czyli tu chyba mamy wszystko ok. O, jest nawet zapowiedź. Jest nawet zapowiedź Warszawy. To jest dobre, żeby sobie porównać, jak ma wyglądać, nie? Też jak się tam zapomniało. No tutaj mm, lusterek nie ma. Znaczy, przynajmniej tyle. Nie trzeba się martwić. Hmm, zobaczmy. O, srebrne wycieraczki jednak, a nie czarne. Tutaj tak dokładnie mogę nie widzieć lakieru, w jakim jest stanie, ale trzeba będzie to dokładnie pooglądać. To no, zawsze trzeba w zasadzie z blistra wyciągnąć tak naprawdę. Nie no, Warszawa wygląda, że jest ok. Warszawa dwieście dziesięć. No fajnie. Chyba za bardzo tutaj akurat czepiać się nie mogę. Dobra. Czyli tak to wygląda. Trzeba zaglądać do Poloneza. No ale to już Później to zrobię. To znaczy poza filmem. To dzięki za oglądanie. Jeszcze zobaczymy oczywiście sobie tutaj. Prawie bym zapomniał. No, ładna albo brzydka, jak kto woli. Ale chyba w miarę w porządku odwzorowana. Przynajmniej źle nie wygląda, trzeba się też dokładnie przyjrzeć. No dobra, to teraz już naprawdę. Cześć, dzięki za oglądanie. Do następnego.